Witam, witam wszystkich. Tu sam Robert mówi, hardkorowy koksu. Właśnie tu jestem w hotelu już w Katowicach. I wam powiem, że mają dobre stejki bardzo. Teraz zjadłem parę, także siła już jest. Takie bicepsy są. Masa jest. I walka już się zbliża. Bardzo szybko będzie, już piątek. Teraz wam powiem, jaka strategia będzie na Najmana. Haha, będzie hardkorowa, że Najman nie wie, co jego czeka. Tu jest prawdziwa siła. On cię złamie na pół. Ale jak chcecie zobaczyć, to musicie przyjść na walkę. A teraz powiem, czwartek będzie ważenie o 15:30 w hotelu Olimpia. Tak? <laughs> Dobrze, mam parę asystentów, to mi podpowiada tutaj. <laughs> Z tyłu spotka. I tak to będzie. Tak za 15:30 ważenie. Później o 17:00 zapraszam wszystkich panów w tym samym hotelu Olimpia. Będzie czas więcej jak godzina. Darmowe zdjęcie z podpisem. Zdjęcia kto będzie chciał. I tyle. Zobaczymy się już czwartek. Zapraszam wszystkich. Pamiętajcie, nie ma lipy. Siła ma być.